Siemaneczko, z tej strony Franek Ulaj, pokazuję wam jeszcze wiatraki w Trzebuchowie.
Coś pika?
Yy, żarówka w rejestracji.
piętnaście lat temu jakoś się zbudowali.
Aha, że nie świeci, że przepalone.
Tak, to.
O, coś jest.
No tu jeszcze jedź w miarę przepisowo i ci powiem, w którym momencie możesz tam trochę śmignąć, bo tak to mogą, mogą się tu gdzieś wstawić skubańcy.
Nigdzie się nam nie spieszy.
O,
Co?
No nie spieszy się.
tam są.
No nie spieszy się.
O. O, tam sama farma jest w kole. Enerko czterdzieści. O, tam coś pisze.
O, tu, tam w dali już powoli widać te wiatraki stare. Tu już są jego pierwsze, Centrostal. Widzisz? Ce, cen, Certostal, bo ja nie widzę bez okularów.
Centrostal?
Dokładnie nie pamiętam.
Centrostal chyba.
No to to jego lotnisko się tu kończy.
O, ja cię. A tam też, o, wiatraki kolejne.
Tak? Nie, tu nie, to jest pierwsze jego dwa wiatraki.
No.
Pierwsze. To są najstarsze w kole. Te dwa.
O, ja cię.
To są jego, tak?
Tak, Sławka Sarniaka, tak.
Tam też będą wiatraki.
A tam jak jest ciąg wiatraków, to tam ma lotnisko.
Mhm.
Ten, ale to powiedz mi, to po co mu te wiatraki? On prąd robi tym?
No, no, to są, to on z tego największą kasę zbił na początku.
Centrostal.
A potem zrobił to po całej Polsce.
No bo ogól...
Dobra.
No bo on, o wiesz, że